Kochać to życzyć dobrze dla kogoś. Bardzo zależy od tego, kogo mamy kochać, bo inaczej się kocha nieprzyjaciół, inaczej się kocha żonę, inaczej się kocha brata czy siostrę, inaczej się kocha rodziców, inaczej się kocha przyjaciela.
Ale wszystkim trzeba życzyć dobrze.
Wszystkim trzeba życzyć dobrze, wobec każdego trzeba wyrzec się czynienia zła i wobec każdego trzeba mieć decyzję czynienia dobra. To dobro oznacza różne rzeczy w przypadku różnych kategorii ludzi. Pierwszą, pierwszym etapem kochania tego, kto nas skrzywdził, jest przebaczenie, które polega na tym, żeby wyrzec się odpowiedzenia tym samym, a więc wyrzeczenie się starej pogańskiej idei zemsty, oko za oko, ząb za ząb, jest pierwszym etapem. Drugim etapem jest gotowość na pojednanie z tym kimś. To pojednanie często jest bardzo trudne, a często nie jest możliwe, bo do pojednania trzeba dwie strony. Ale trzeba mieć gotowe serce na pojednanie, otwarte serce i trzeba się o to modlić, żeby to pojednanie było możliwe. Wierzyć to przyjmować to, co Bóg ma nam do powiedzenia, tak jak czyni to Maryja w chwili zwiastowania na tym pięknym obrazie pani profesor Marty Makarczuk, tutaj w Domu Słowa, Centrum Formacji Duchowej w Krakowie. Wierzyć to raz jeszcze zwiastowanie, to fiat, to gotowość przyjęcia Bożego Słowa. Spotkałem Jana Pawła drugiego raz fizycznie w Castel Gandolfo. Było to bardzo nieudane spotkanie, bo to było spotkanie podczas, podczas jednej z tych letnich mszy świętych, kiedy dziedziniec Pałacu Papieskiego był zatłoczony. To był, to były okolice roku dwutysięcznego, kiedy Jan Paweł drugi był już starszy, był bardzo schorowany, widać było, że jest bardzo zmęczony. I potem po mszy następował ten taki ceremoniał przedstawiania mu niektórych osób. Między innymi ja byłem jedną z tych osób, która była mu przedstawiona. I ja byłem tak pełen współczucia dla tego zmęczonego papieża, że kiedy Mój współbrat, ojciec Maciej Zięba, mnie przedstawił, że jestem teologiem moralnym. I Jan Paweł drugi był wyraźnie zainteresowany i przytrzymał moją rękę, tak jakby chciał chwilę porozmawiać. Ale ja byłem, prze, byłem przerażony, że jeszcze jest tyle osób za mną, więc ja mu wyrwałem tą rękę swoją i uciekłem w tłum, wycofałem się i pamiętam, on, w jego oczach takie zdziwienie, że, że to raczej on powinien kończyć rozmowę, a, a nie ja. No zachowałem się bardzo dziwnie. Na usprawiedliwienie mam to, że, że była ósma rano i, i wszyscy byliśmy po niedospanej nocy. Ale ja, ja spotkałem Jana Pawła drugiego, ja się z Janem Pawłem drugim spotykam w modlitwie i spotykam się przez refleksję nad tym wszystkim, co napisał. Świętość, świętość dzisiaj to jest świętość tak jak w przeszłości i mówi nam właśnie Maryja na tym obrazie pani profesor Marty Makarczuk. Świętość to jest gotowość na życie razem z Bogiem. To jest gotowość zaproszenia Boga do swojego życia i prowadzenia życia razem z Nim. Tak jak było, było to atrakcyjne w czasach Maryi, tak jak było to atrakcyjne we wszystkich wiekach chrześcijaństwa, tak samo jest atrakcyjne dzisiaj, bo życie ludzkie jest szyfrem, jest zagadką, do której rozwiązaniem zagadki jest Słowo Bóg. Jeżeli tego rozwiązania zagadki nie znajdziemy, tego szyfru, to, to, to jest bez sensu, to, to zawsze będzie nam czegoś brakować. Świętość jest przede wszystkim zaproszeniem Boga do swojego życia i tak jak nam to pokazuje Maryja, słuchaniem Go i podążaniem za Nim. I rzeczywiście bezkompromisowość w tej, w tej, w tej gotowości podążania za Panem Bogiem stanowi o tej, o tej ludzkiej stronie świętości, o tym, co miał Maksymilian Kolbe, co miała Faustyna Kowalska, co miał Jan Paweł drugi. Ale inicjatywa pochodzi od strony Pana Boga. Ze, ze strony człowieka musi być otwartość i dobra wola. Tak, chciałbym być świętym.